Dzień dobry, dzień dobry, nie live, lekcja kursu cudów, dzisiaj 8. lekcja kursu cudów. Witamy się razem z Lią, moja asystentka wskakuje na łóżko, wiernie mi towarzyszy. A my dzisiaj do kolejnego zdania z kursu cudów się odnosimy i jest to następujące zdanie. Trochę oczywiście nawiązuje do tego, o czym była mowa wczoraj, dla utrwalenia i rozwijania tych wszystkich nowych naszych przekonań. I brzmi ta idea na dzisiaj tak. Mój umysł jest zaprzątnięty myślami z przeszłości. Wczoraj ćwiczenie polegało na tym, żeby rzucać gdzieś spojrzenie na otoczenie i mówić, że wszystko to, co wiem o danej rzeczy, wynika z tego, że ja już mam o niej jakieś wnioski z przeszłości. A dzisiaj nie koncentrujemy się na rzeczach, które widzimy, ale na myślach. I te myśli, które będą obiektem naszych badań, też będą skanowane przez pryzmat właśnie tego stwierdzenia. Mój umysł jest zaprzątnięty myślami z przeszłości. I próbujemy się teraz tego wyzbyć. Dobrze, co mówi Kurs Cudów, jak nam wyjaśnia tę dzisiejszą lekcję? Idea ta stanowi oczywiście powód, dla którego widzisz tylko przeszłość. Nikt naprawdę nic nie widzi. Widzi tylko swe myśli, które projektuje na zewnątrz. Zaprzątnięcie umysłu przeszłością jest przyczyną błędnego rozumienia czasu, na które cierpi Twoje widzenie. Twój umysł nie może pojąć teraźniejszości, będącej jedynym czasem, jaki jest. Nie może on zatem zrozumieć czasu i nie może w rzeczy samej zrozumieć niczego. No właśnie, jeżeli ja jestem uczepiona jakiejś interpretacji danej sytuacji, informacji o danej osobie, o wydarzeniu, o rzeczy, to wszystko jest zakotwiczone w przeszłości, to umysł jednocześnie nie może odbierać tych informacji, które ja już mam na bazie tego, co wypracowałam i tego, co jest aktualnie teraz, bo to by był jakaś sprzeczność dla niego, więc łatwiej jest odnieść się do tego, co już jest gotowe, stworzone wcześniej. <clears throat> No a my chcemy się tego wszystkiego wyzbywać. My chcemy widzieć rzeczy, my chcemy widzieć prawdę, my chcemy dążyć do tego, co nazywamy boską świadomością, a ona istnieje tylko i wyłącznie w teraźniejszości. Tylko i wyłącznie w teraźniejszości. Więc żeby tutaj trafić, musimy najpierw zrezygnować z tego, do czego jesteśmy tak kurczowo przyczepieni. Jedyną całkowicie prawdziwą myślą, jaką można mieć o przeszłości, jest ta, że jej nie ma.
Nie ma przeszłości. Z tego powodu myśleć o niej w ogóle to myśleć o złudzeniach. Bardzo niewielu uzmysłowiło sobie, co w istocie oznacza obrazowanie przeszłości lub przewidywanie przeszłości. Umysł jest w rzeczy samej pusty, gdy to czyni, ponieważ naprawdę nie myśli o niczym. To ten stan w ogóle trudno jest osiągnąć, dążymy do tego też w medytacji, prawda? Ciągle jest coś, albo coś z przeszłości mi miga, albo coś z przyszłości się pojawia. Ten umysł ciągle chce być zapracowany, ciągle chce mieć coś do roboty. Ale to coś, co analizuje nasza głowa, no właśnie nie istnieje, bo ani ta przeszłość nie istnieje, ani przyszłość nie istnieje. Oczywiście to frazes, ale tak naprawdę jest tylko i wyłącznie ten moment. No i łatwiej jest to zrobić, kiedy my siadamy sobie w medytacji, odnosimy się do tego, że o, teraz pozwalam, mi przepływają moje myśli, dobra, ale za chwilę wracam do tego życia, do tej codzienności, no i zwaliło mi się 50 maili i denerwuje mnie jeszcze coś, nie wiem, nieopłacony rachunek i jeszcze ktoś do mnie zadzwonił i wszystko, co się wiąże z tymi sytuacjami, tak naprawdę zaczyna być przez nas szybciutko klasyfikowane. Ten klient, a z tym klientem to zawsze mam takie same problemy i znowu ta sama historia, a tutaj ten rachunek, zawsze zapominam o tym rachunku i znowu wszystko odnosi nas albo do przeszłości, albo do przyszłości. A trudno jest potraktować nawet te rzeczy, które już wiemy, że mogą się pojawić i będą dla nas nieprzyjemne, jako takie, które zdarzają się właśnie tu i teraz i nie mają jeszcze żadnego znaczenia, bo może ta sytuacja niesie Ci w ogóle jeszcze zupełnie inne znaczenie niż Ty sobie myślisz. Może 50 razy jakaś sytuacja sprowokowała w Tobie coś trudnego, ale nie bez przyczyny. Może właśnie ta powtarzalność chce Ci pokazać coś, że coś za tym stoi, ale jak Ty będziesz się uczepiać tego wszystkiego, co te przeszłe doświadczenia w Tobie prowokują i ciągle przeżywać te same na przykład trudne emocje, no to nie zobaczysz tej informacji. My chcemy widzieć rzeczy i świat i wszystko jako neutralne, czasami niosące dla nas informacje, ale nie zawsze, ale przede wszystkim jako neutralne, nie nacechowane jeszcze niczym. Celem ćwiczenia dzisiaj jest rozpoczęcie szkolenia Twojego umysłu w rozpoznawaniu, kiedy naprawdę wcale nie myśli. Podczas gdy bezmyślne idee absorbują Twój umysł, prawda jest zablokowana. Rozpoznanie, że Twój umysł był po prostu pusty, zamiast przekonania, iż zapełniają go rzeczywiste idee, jest pierwszym krokiem w otworzeniu drogi do wizji. Więc dopiero kiedy my się odklejamy od tych myśli, od tej od tego wszystkiego, co nas ciągnie albo w jedną, albo w drugą stronę na linii czasu, dopiero wtedy jest szansa na to, że wkroczy tam coś innego w ten obszar. Rozpoznanie, że twój umysł był po prostu pusty, zamiast przekonania, iż zapełniają go rzeczywiste idee, był pierwszym krokiem w otworzeniu drogi do wizji. Czyli ten nasz umysł, nam się wydaje, że może jesteśmy bardzo mądrzy, doświadczeni, już wiemy, jak postąpić w takiej i w takiej sytuacji, bo mamy doświadczenie, to tak naprawdę jest bzdura. Jest bzdura, bo to wcale nie jest prawdą, bo możesz postąpić zupełnie inaczej, niż ci się wydaje w danej sytuacji, która pojawia się po raz setny na przykład w Twoim życiu. I może dopiero wtedy ta sytuacja przestanie się powtarzać. Ćwiczenie na dzisiaj powinno się wykonywać z zamkniętymi oczami. A to dlatego, przepraszam, że w istocie nie możesz niczego widzieć w ten sposób łatwiej i w ten sposób łatwiej będzie ci rozpoznać, iż niezależnie od tego, jak żywo możesz obrazować myśl, niczego nie widzisz. A z tak niewielkim zaangażowaniem, jak to możliwe, przeszukuj swój umysł jak zwykle przez około minutę, odnotowując zwyczajnie myśli, które w nim znajdujesz. Nazwij każdą z nich, posługując się główną postacią lub tematem, który on zawiera, po czym przejdź do następnej. Rozpocznij okres ćwiczenia mówiąc: zdaje się myśleć o... i tutaj wymieniasz, i następnie nazwij każdą ze swoich myśli w jakiś konkretny sposób. Na przykład zdaje się myśleć o jakiejś osobie. Wymień tutaj imię, albo nazwę przedmiotu, albo nazwę emocji, cokolwiek i tak dalej. I kończąc okres przeszukiwania Twojego umysłu następująco. Mój umysł jest jednak zaprzątnięty myślami z przeszłości. Czyli zdaje się myśleć o Petroneli i tutaj dopowiedz sobie na przykład co? Mój umysł jest jednak zaprzątnięty myślami z przeszłości. Czyli to, co ja myślę o tej osobie i moich emocjach i tym, co mnie wiąże z tą osobą w tej sytuacji, tak naprawdę nie pochodzi z teraz. Tak naprawdę pochodzi z przeszłości, więc nie jest prawdą. Można to uczynić, bo dlaczego tak się dzieje? Jeżeli postępowałabym naprawdę w momencie prawdy i w momencie teraz, to w momencie teraz, gdzie nie istnieje czas, można odnosić się właśnie tylko do tych boskich praw. A to, co istnieje nieustannie, ciągle i w tym momencie, to jest właśnie ta boska miłość, boska świadomość, do której my chcemy mieć dostęp cały czas. Co zrobiłoby źródło w tej sytuacji? Czy by zachowało się tak jak ty i myślało tak jak ty, odnosząc się do tego, co już wie i doświadczyło? No nie. To jest właśnie ciągle istniejący moment, tylko ten jeden moment i I z tego poziomu można reagować. Można to uczynić 4 lub 5 razy w ciągu dnia, chyba że skonstatujesz, iż Cię to irytuje. O, tutaj też ważny sygnał. Jeżeli już zaczyna Cię to drażnić, to przestań, żeby nie przedobrzyć. Jeżeli okaże się to dla Ciebie trudne, wystarczą 3 lub 4 razy. Możesz jednak dojść do wniosku, że pomocne będzie włączenie Twej irytacji lub jakiejkolwiek emocji, którą dzisiejsza idea może wywołać, w samym przeszukiwaniu umysłu. No właśnie, to też może być obiektem do tego rozważania, że dlaczego Cię to irytuje. Więc wiemy, co na dzisiaj, jak ma to wyglądać, 3-4 razy, tak żeby to nie było już dla Ciebie za dużo. Zdaje się myśleć, tutaj też jest ważne to sformułowanie zdaje się, to też zdziera jakąś moją iluzję tego, że ja wiem. Mi się tylko wydaje, że ja o tym myślę, bo tak naprawdę coś jest za tym. Więc to zdaje się jest tutaj ważne. Zdaje się myśleć o tamtym wydarzeniu, ale mój umysł zaprzątnięty jest myślami z przeszłości, czyli interpretuję tę sytuację na bazie wszystkiego, co się wydarzyło w nieprawdzie, w tym, co już nie istnieje, to, co już nie ma racji bytu. Teraz jest teraz. Do tego będziemy ciągle, ciągle, nieustannie i uparcie w ćwiczeniach kursu cudów dążyć. Dzięki za dzisiaj. Daj mi znać, jak to ćwiczenie, czy te ćwiczenia do Ciebie przemawiają, czy nie przemawiają, czy jest Ci łatwo, trudno. Jestem tutaj i czekam na jakąś Twoją reakcję, myśl. Mam nadzieję, że to moje towarzyszenie pomaga Ci, jeżeli pracujesz samodzielnie z kursem cudów. Do zobaczenia w kolejnej lekcji.